Siemaneczko, dzisiaj gramy w Brawla i zdobyłem z mitycznego Star Dropa przebranie takie do pana P. No zobaczmy na nie. No zbyt fajny. Jak chcesz dołączyć do klubu, ale to klub dla prosów. I chcemy dostać tylko dopolujemy tyle. No tyle. Ale niedługo będę miał taką ilość klejnotów, niedługo będę miał skina halloweenowego do pana P. Dlaczego bombę mam pana P? Na jaką mapę nim zagrać? No, starcie z trzerciem. Z trzerciem. No. Zaczynamy. No, będę już zbierał na Sandy, prawda? No tak, będę zbierał na Sandy. Ok. Jaką ma moc? Baniek? A, Baniek ma. Okej, dawaj. Dobrze. Dobrze mnie narobił. Ok. Okej. Ok. Tak szybko go pokonaliśmy, ale to fajnie, że szybko. Dobrze, że szybko go pokonaliśmy. Ich pokonaliśmy. Okej, to się liczy. No i Sigma. Ale nie mam aż tak dużo. Ale liczy mi się na Brawl Pass na 26 klejnotów. A co za... Dokupię dwie halloweenkowe skiny, czyli Zombie Brock kupię tylko i Vampira Pana P. Takiego skina kupię. No i kupimy go, kupimy, a może se pogramy w rankedy, ale nie mam aż tak dużo go ulepszonego, no halo. Ej, zajmijmy najpierw te dwie pany. Tą Bella zabijmy.
Ok. Tutaj ja już szykuję. O nie, o nie. A, ja cię. Okej, zabiliśmy tego typa. A ten co płacze? A weź zwija ja. No i teraz mamy. Sorry za taką obrazę. Ale to nie do was, tylko do tutaj Maisie. Maisie, tak. No, Kenny niedługo się zjawi u nas. A chyba już nie. Nie mam jeszcze, ale star dropa będziemy mieć. Może będzie legendarny. Nie, bo wczoraj miałem legendarnego, może nie trafię.
Calm down, everyone.
Kolejna legendarna postać. Legendy chyba będę zbierał, no tak. Bo ja chciałbym kupić tego nowego Brawl Passa, ale nie mam. Za dużej kasiory. Ole lado, ale znajchaj. Co to, trio się stworzyło, czy co? Co to, trio? Jeśli będzie jeszcze. Teraz ci dam łapkę w dół. Ty toksyczny steryszniku. Masz. Masz. Daję mu dlatego, że za takie toksyczne. Okej, star drop. Monety. O, mi epicki 200 monet, no dziękuję. Ok. Ok, okej, teraz dostaliśmy. No oficjalnie. Teraz co uszykowaliście? Abym co zagrał? Co bym zagrał?
No, chcecie w trybie duo. No okej, zagram panem P, bo mam tyle pucharków, że mogę nim zagrać. Ok. To jest pytanie, czy na Kenny'ego będę zbierał? No, moje szanse, bo Kenny jest zbyt trochę zepsuty, ale zbyt dobry. Ale nie chciał, aby dostał nerfa. Bo jak będzie miał nerfa, to już cholipka, przechlapane. Okej. Dam już emotkę pana kraba. Ok. Masz dużo kasiory, bro. Ok, teraz szukamy jakichś naiwnych graczy. Ośmiopinowiec! Siema, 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 o ja, o ja, o ja, ja pierdziuję. Ja pierdziucha. Co się dzieje? No ja. O! Nok. Ale to się nie zaliczyło. Jak to było? Wygraj tyle. Wygraj bitwy. Tylko bitwy mam wygrać. No okej, to bitwy mogą być. Zjem sobie jogurt. Ok. Okej. Ja też Eevee mam, więc możemy sobie ręki podać. Toxic Amber. Może stąd spadać, Amber? No ja mam problem. Jaki problem? Mam chyba już problem. Ach, ten pan P jest zły.
Dajesz jakąś gwarancję parom, które zeswatałeś? Nie.
Ok, znów w te same miejsce się zrespawnowaliśmy. Z nim.
Bum! Rozwaliliśmy dwóch chłopów. Dwóch gejów. Ep, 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 ej. Ok, dajemy tą emotkę. No już. Skompletowaliśmy tą misję. Bo w Brawl Starsie mam prawo zmieniać. Prawda? No mam prawo. O, gorąca strefa, ale tam muszę stoić aż 100 sekund. No to niewiele to zajmie. No. Ale okej. Ale słabe, nie? No mamy już dobrze. Ale zawalam mnie chuja. No ja ból, ból, ból. Co? Ok.
O, 52, to dobrze mi się zaliczył.
Cześć, szukasz
Okej, pogram z tobą. I will What the bro, co ty robisz? What are you...
Jaka powinna
I can play with you, right? I can play with you now. If you fuck... Przepraszam za obrażanie. To normalnie <laughs> trochę... Tak, zagrajmy sobie jedną. Mam prawo nagrywać ile chcę. Na przykład mogę nagrywać aż pół godziny. To. Ok, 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 ok. Rozwalmy. O ja, Fran. Wiedziałem, że on będzie. To jest moja szczersza mina.
Masz miejsce dla
Ale rozwaliliśmy. No ja. Znów gra się nie za... O ja, jak to rozwalamy. No i masz za swoje.
Napijesz się czegoś?
Aha.
Pracuję z wieloma Polakami.
Ok. 36.
Jestem singlem od 3 lat.
Jeszcze 14 sekund i już mam zaliczone.
Wierzę, że Woody znajdzie mi
Strzelciem gram w SpongeBobowe. Ja to na chwilę gram w se własne. No własne na chwilę gram. Ok. U Kenny jest! Będzie u nas nawalał tak, że aż my wygramy to. Na 100% wygramy, bo on jest taki sigmowy. Ale sigma normalnie on jest. Daj.
Złe. Ale nowa. Normalnie ten Kenny już nawala. No i mamy. Rok. Okej, co dostajemy ze Stardropa? Miała monety. Jak zawsze w Stardropach monety, monety, muszą być monety. Ciągle monety. Ej, jak Brawl Pass by kosztował ten za darmo, to by każdy by kupił, wziął za darmo, albo za 1 grosz. Ej, ej. Jakby kosztował Brawl Pass za 1 grosz, to dopiero by było to dopiero by były jajca. Jej, to dopiero by były jajca. No. Już może teraz ostatnią giereczkę może zagramy jedną albo dwie, bo teraz będziemy przez nasze chyba, no, poświęcę czas na graniu, no wiecie w co. No wiecie. Teraz poświęcę sobie rankingi, aby dostać diamenta jeden, aby tak było, że cały czas muszę dobijać po diamencie, po diamencie, po diamencie muszę. No już wie ta, o co chodzi. O, teraz wie ta, o co mi chodzi. Uki in the house. <laughs> Nie, Gdar! Dostaw nas... Dostaw nas w spokoju, Edgar! Ty geju jedny. On zabierze. Teraz im porwaliśmy teraz. Ale nawalamy.
Jak dostał teraz buffa. Ten Darek. Okej, teraz wygraliśmy gierę. Może teraz nam się w tym filmiku poszczęści. Będziesz teraz poszczęści mi się na filmiku. Ale by były jaja. Daję. Okej, Bibi. Bibi. Ok, Bibi, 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 Bibi. Okej, normalnie Bibi se wybieramy, a co? Mamy nie grać nią? Eszkę. O ja. O ja. Bibi da sobie chyba radę. Chyba. Co wy myślicie? Czy Bibi da sobie radę? Co myślicie o tym? You smelly go. Dziękuję! Dałem im jednego gola. Już 20 minut i dałem im gola. What the hell? Ale im rozwaliliśmy normalnie. Rozwaliliśmy system normalnie. Może skończymy ten filmik teraz, może ostatnia giera. Jak ją wygramy teraz, to będziemy mieć mega dobre. O, żadny ma pęd. Znowu taka sama mapka. Bibi. Proszę, Bibi. Może Mortis! Tak, Mortis Song Tutorial. Pamiętacie ten Mortis Song? I najpopularniejszy to jest Dynamike Song Tutorial. To jest najpopularniejsze. Popularne zbyt. A to Ida! To Ida! Aha, czyli to inna. Już Mary Sigo.
Rozwalę system normalnie. Nie. No nie. Aż, kurde, jesteś taki napakowany. Że ci się nie uda, bratku. No. Ok. Bye bye, dzieci. Co? Bye bye, dzieci? No ja, no ja. Nie.
Używasz aplikacji randkowej? Sprawdzimy sposoby. Tak. Dlaczego nie jesteś przyjaciółką?
No ja. Ty głupku jedny.
Swoje
No ja. A to nie będzie naszą ostatnią grą, ale nadal kontynuujemy, nie martw się, będziemy kontynuować teraz. Okej, jeszcze ostatnia giereczka. Jak tam się uda fit 140 ileś. Ok, Dynamike się uda. Szybko. Dynamike, zanim ktoś nam weźmie.
Ważniejsze jest to, że Krystian wcale się nie zmienił.
Ok. Ok, Mortis. A ty?
Żony,
Może Edgar. Może ci wybiorę jego.
życie rodzinne.
Ok, możesz tego Jestera. Nie Jestera, Hestera. Hestera. Możesz Hestera. Tak się nazywa Hester. Buza by było lepiej.
Używają
A ty co? Nie daj na Majku. Czemu robisz tak? Czemu na mnie jesteś toksyczny? Twoja główka nie jest zbyt toksyczna. Albo na Mandy chyba tak robię. No ja nie dam rady.
Gramy się
<clears throat> Co?
Są uczucia wielokrotnie spotykaną przez siebie panią, która była za moim 20 lat.
Nie no.
One decydowały się na
<laughs> Nie no, co to są za gracze? Jakieś toxic many czy co?
Wiele lat później zapytałam dlaczego się rozstali.
Zagraj. Czopie jeden.
Odpowiedziała:
O, jak nie, to nie, bo to... Jak ktoś daje zaproszenie odrzucone, to jest głupi na łeb. No bo wiecie, że ja chcę grać z ludźmi,
pochłonięty spadkiem.
a oni se... Co ty, chciałeś kita? Przecież on jest znerfowany.
Jesteśmy w dobrej
Nie będę wybierał żadnych znerfowanych zadymiarzy.
Ludzie pytają mnie,
Ale Darryl jak dostał buffa, to go mogę wziąć. Jak dostał buffa, bo on jest zbyt lepszy na buffie. Ja się bałem, że będą coś innego mu robić. Że będzie miał lepszy. A tu ulepszyli mu ulta. Nara, nara, nara. Muszę uciekać. Fusio mnie goni, Fusio mnie goni, muszę uciekać. Fusio mnie gonił. Ten Fusio, nazywam Spike'a tak Fusio. Ej, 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 goniły mnie, alkoholik. Ej, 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 ej. Ej, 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 Fusio, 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 chodź tu, chodź. No chodźcie, no chodźcie, no, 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 dostajecie buffa, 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 nerf, nerf. You got nerfed. No ja cię, kurde, nie wierzę. Jestem tak toksycznym graczem. Ach. O ja, no, nie wytrzymam. Z takimi graczami. Takie gracze to są...
mam do ciebie
Tu.
W porządku, prawda?
No ja. Co? Daj. Oddawać nam klejnoty, wy szczopy jedne. No dobrze, no dobrze to zrobił, dobrze, dobrze. Ej, yo, bro, what the hell? What the hell, bro, co się dzieje? <laughs> Możecie piesko, ja się wesoła przy.
Jeśli położysz obie ręce w ten sposób,
No i poklaskałem sobie. O, poklaskałem sobie o tak. Tylko jedna gierka. Napad! Co może być na napad? No, przy was to wybiorę Colda, bo wiem, kogo nienawidzicie. Wiem, kogo nienawidzicie bardziej, wiem, kogo nienawidzicie. No, niedługo dobijam pół godziny tego filmiku, a ja może szybciej skończę ten filmik. Teraz dopiero będzie bój. Time for trouble. Power cube. <laughs> Co to był za gracz? No dobre, dobre, dobre to było, co on mówił. Co to jest? Bro, nie umiał robić trika. Oj, wystrzeliliśmy go na bok. No i fajnie. Tak na ostatnią gierę dobiliśmy to. Tak. Uuu, ale nam się dobrało. Dobrało. Dawać. Aha. Aha. No ok. Co to było? Awansuję do awansacji. Fakifacji.